Słowem wstępu, gra FrostRunner to gra typu parkour, w której w jak najszybszym czasie musimy dojść do mety. Gierka posiada około 25 leveli zwykłych oraz 5 Insanity. Aby odblokować levele Insanity na normalnych levelach, trzeba odnaleźć kasety, które są poukrywane w różnych ścieżkach. Witajcie, ja jestem Jakub, a to jest powrót serii Ocenianie Gier. Tego kontentu nie było już prawie rok, a więc zostawcie łapkę w górę, ponieważ kontynuujemy nadal nasze daily. A więc zapraszam was do oglądania. Film był nagrywany o pierwszej w nocy, więc jakość audio może być pogorszona.
Żeby przechodzić levele i w ogóle. Nie udało się. Coś tam widziałem tylko zapowiedzi na YouTubie. Ale na przykład, oj. No i widzicie, zepsułem. Co to jest ta kaseta? Tutaj ozbie. Ale nie potrafię skakać. Samo widać w Minecrafcie. Oj. Oj. Dobra, kasetę zebrałem. Nieważne. Tak. Gierka jest prosta, strasznie prosta. O, ciekawe. Kolejny level. Gierka ogólnie, grafika bardzo spoko, bardzo ładna. Płynność trzeba bardzo I, o, osiągnięcie I bardzo przyjemne jest tutaj sterowanie. Naprawdę. Ja sobie przejdę kilka leveli i zobaczę, jak to wygląda. Gierka naprawdę przyjemna dla oka. Fajny byłby tutaj tryb multiplayer, ale chyba nie ma. Gra nie jest ciężka. Spodziewałem się, że będzie. Gra oczywiście jest na komputery. O kurde. To już się chyba zaczyna robić ciężej. To jest szybka platforma. Ma kolce. Ojoj. A, pewnie kaseta. Kurde, tu się trzeba spieszyć. Ajajaj. Tu mogę trochę spędzić, bo ciężki level.
Okej, udało się. A jednak się nie udało. No co ja mogę zrobić? Powiedzieć wam o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału, wpadnięciu na Instagrama, na Twitcha. Bo w sumie może... Ojojoj, ojojoj. Co tu trzeba zrobić? Bo jest możliwość, że na Twitchu będziemy sobie tą gierkę ogrywać.
Okej, ja z przyszłości był zbyt zaspany, aby o tym powiedzieć. A więc, jako że gierka jest bardzo prosta i przyjemna, będę chciał z niej zrobić speedrun. I nominuję do tego Ximiego z kanału XiMi, Beniamina z kanału Erloper oraz mnie na Twitchu. Kto przejdzie tą gierkę szybciej? Nie wiem, zobaczymy. Oczywiście wy chłopaki możecie nominować następne osoby. Rozwijmy temat. Gierka jest za darmo na Steamie, więc czy podejmujecie się wyzwania? Jeżeli chodzi o mnie, to za niedługo zobaczycie u mnie speedrunik na Twitchu. To ja nie przerywam, oglądajcie dalej.
A więc ogólnie seria... Ojojoj. Seria ocenianie będzie się teraz bardziej skupiała na ocenianiu gierek w profesjonalny sposób, a nie o ta gierka mi się podoba, bo tak, to jest jakaś podróbka tego. Nie. Będą normalne gierki, normalne w świecie. Będziemy sobie grali i je oceniali. Po jakimś czasie może wysnujemy, która gra była najlepsza. Kurde, ten tryb z lodem jest strasznie ciężki. O kurde, tam była kaseta. Dobra, próbujemy. Czy ja nie dam rady? Ja dam radę. Okej, gdzie teraz? Oj, oj, oj. Ale przyjemny ten level z lodem, o ten tutaj. Kurde, ale on był przyjemny. O, tutaj łapanie się kryształu, czyli coś, co widziałem na tutorialu. Też nie wiem, ile gierka ma poziomu. Wrócę po kasetę, bo widziałem. Ej, przyjemne strasznie. Gierka jak gierka, bardzo fajne. Widziałem tam taśmę. Tak mi się wydaje, że widziałem tam taśmę, którą mogłem. Ajajaj. Ale musicie wy, widzowie, przyznać, że gierka bardzo prosta, ale bardzo też przyjemna. O kurde. Złapałem? Nie złapałem. Wracamy się.
Ajajaj. Ja chcę tą taśmę. Mam. Też nie wiem co powiedzieć za bardzo, naprawdę. Nie wiem, cały czas będę powtarzał, że gierka jest bardzo fajna, no to jest szczerze. Gierka jest bardzo fajna. O kurde, jakiś double skok. Miejmy nadzieję, że ta gra ma dość dużo leveli. Bo mówię, bym sobie ograł w całości. O? No dobra. Ej, prosta gra, ale bardzo przyjemna. Prosta gra. Bo wykrakałem. O kurde, co to było? Jak przejść ten level? Więc możecie jej nadać imię. Będę ją wyzywał za to, że potrafi skakać. No to już w ogóle zepsute. Ej, to był prosty poziom. Ludzie go w 9 sekund przeszli. A ja w 19. No, to jest? Nie. Ej, nie gadajcie, że to koniec gierki. Naprawdę, czy tutaj jaja robi? Wiatrakiem i otwartym oknem. I o, udało się jej przejść. Super. To jest koniec gry. Wow. To jest insanity. Wow. Prolog, ring, ice.
Zawiedziony jestem. Nie. Czego to jest taka gra? Jest naprawdę super, a jest taka Dobra, a więc podsumowując. Grafika gry 10 na 10, jest naprawdę super. Gameplay 5 na 10, bardzo fajny, ale czegoś brakuje. Sterowanie przyjemne, oprócz takich skoków jak na przykład wtedy przy tym jajku. Oceniam na 8 na 10. Długość gry, jakby fun z nagrywania, to zostawia wiele do życzenia. Ocenę 4 na 10. Więc daje nam to wynik 7,7 na 10. Spodziewałem się, że gierka będzie naprawdę długa, ale niestety nie wyszło. Jeszcze o niej poczytam więcej na Steamie, może to jest dopiero jakaś pre-alpha czy coś takiego. Te następne poziomy będą dodawane za niedługo. To wtedy na pewno wam nagram kontynuację. Ale póki co, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, że nadal trwa daily. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz też by było miło. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć!
Coś.